Cześć! Dzisiaj przeprowadzę dla Was unboxing OnePlus 3. Przeprowadzę ten test oczami zwykłego użytkownika. Nie jestem blogerem technologicznym, nikt mi za to nie płaci, a zestaw jest podstawowy. Od razu muszę zaznaczyć, że jestem bardzo zadowolony i jestem pod wrażeniem logistyki OnePlus. Telefon zamówiłem przedwczoraj. Dzisiaj już kurier go przyniósł. Myślałem, że dostawa będzie gdzieś z Chin albo z Unii Europejskiej. Tak jak mówiłem wcześniej, zestaw jest podstawowy. Zamówiłem do niego tylko i wyłącznie dodatkowe plecki, zresztą polecane przez OneNote. Plecki są bambusowe, wyglądają dość estetycznie, wrócimy do nich za chwilę. Sam telefon przyszedł dodatkowo jeszcze w takim bąbelkowym zabezpieczeniu. Nawet nie bąbelkowym, tak? To są jakieś rurki z powietrzem. Ok, wyciągnijmy go. Tutaj razem z tym jest jakaś kartka, prawdopodobnie faktura. Tu mamy pudełko. Pudełko jest jak na ostatnie czasy stosunkowo duże. Patrząc na tą obudowę, widzimy, że jest tam jeszcze sporo miejsca. Na pudełku standardowo trójka, jak OnePlus 3. Minimalistycznie. Z tyłu IMEI, właściwie dwa IMEI, bo telefon ma slot na dwie karty SIM. Wersja 64 GB, chyba innej nie ma. Telefon, jak wiecie, nie ma możliwości rozszerzenia o kartę pamięci. I spróbujemy wyciągnąć zawartość pudełka. To jest dość nieprzyjemne w tych nowych pudełkach, że one tak zasysają to powietrze i ciężko się otwiera. Folia, jak widać, jest na ekranie. Na razie żadnych fabrycznych rysek nie widać. O, co mi się podoba. Telefon, jak widzicie, ma tutaj takie plastikowe uchwyty w pudełku. Z jednej strony, z drugiej. Bardzo drażni mnie to na przykład w iPhone'ach, że tego nie ma i jak otwierałem kiedyś swojego iPhone'a 5S, to od razu wyleciał. No i prawie go uszkodziłem. Ten telefon, jak widać, trzyma się bardzo dobrze. Niestety, jak widzicie, odpowiednio przekręcając też możemy go wyrzucić i uszkodzić. Skoro już telefon się wydostał, bardzo przyjemne plecki. W dotyku nie jest to takie piękne aluminium, jak się spodziewałem, natomiast jest przyjemne. Telefon się nie ugina w żadnym razie. Tutaj jakaś informacja z ostrzeżeniem. Nie wsuwać karty SIM na siłę. Możemy usunąć sobie tą folię. To mi się strasznie nie podoba. Czemu taka naklejka znalazła się na wierzchu urządzenia? Jeszcze z numerem seryjnym i z dwoma e-mailami. Coś takiego powinno być bardzo małą naklejką tu gdzieś na dole. Jeżeli ktoś chce to zostawić, żeby nie szpeciło telefonu. Sprawdźmy, czy tą naklejkę da się jakoś łatwo usunąć.
Telefon odłóżmy na chwilę na bok też, tak samo jak etui. I zobaczmy, czy w pudełku jest coś jeszcze. Ładowarka Dash, jak widać. Ładowarka jest dość solidna. Mam nadzieję, że będzie szybko ładować zgodnie z zapewnieniami. Co ciekawe, ładowarka od góry jest wprawdzie błyszcząca, ale brzegi ma matowe. Jest to, wydaje mi się, bardzo dobry pomysł. Wszystkie ładowarki, które do tej pory miałem polakierowane takim błyszczącym plastiku, bardzo szybko się rysują. No, umówmy się, że nie dbamy o ładowarki tak jak o telefony i to się jednak z czasem rysuje. Kabelek. Kabelek usztywniony tu jest jakimś takim plastikiem. I co mi się bardzo podoba, tu są takie dwa spinacze. Wydaje mi się, że to będzie bardzo przyjemne do jakiegoś utrzymywania kabli w porządku, żeby one tak luzem się gdzieś tam nie zwijały. Kabel USB typu C z zaślepką, zaślepka silikonowa. Bardzo ładne wykończenie. Kabel niestety, albo stety, zależy jak to woli, okrągły. W poprzednich wersjach był płaski. Jakiś miły list od OnePlus i informacje bezpieczeństwa i Quick Start Guide. No i oczywiście szpikulec do wysuwania adaptera na kartę SIM. Przyjrzyjmy się teraz w takim razie samemu telefonowi. Telefon ma wystający aparat, ale tak, to chyba nie będzie mi przeszkadzać. Nad aparatem widać jakiś mikrofon, pewnie do wyciszania szumów. Od spodu głośnik, gniazdo USB-C i jack. Od góry pusto. Od tej strony szufladka na karty SIM, przycisk włączania. Z drugiej strony przyciski głośności i przycisk nie przeszkadzaj. To jest wynalazek OnePlus, który już mogliśmy zobaczyć wcześniej. Prawdopodobnie steruje trybami z Androida znanymi do przełączania się między trybem wszystkich powiadomień, tylko priorytetów i trybem nie przeszkadzaj. Folia naklejona na ekran fabrycznie. Spróbujmy wysunąć szufladkę na kartę SIM. Dość łatwo wyszła. SIM Nano Only, dwie zaślepki. Weźmy jakąś kartę SIM, którą umieścimy tutaj w tym telefonie. Ja mam akurat taką ładną kartę z Virgin, która pasuje do każdego rozmiaru. To wydaje mi się, że w ogóle jest świetny wynalazek, ktoś powinien za to Nobla dostać, bo pamiętam, jak kiedyś trzeba było wycinać te karty, żeby pasowały, to było straszne. Zmieniało się telefon i trzeba było iść, wyciąć mniejszą kartę. Albo zamówić od operatora i czekać z kolei. Spróbujmy jeszcze tą obudowę otworzyć. To etui nie robi na mnie jakiegoś super fantastycznego wrażenia. Jest bardzo miękkie.
Wydaje mi się, że jakbym mocniej nacisnął, to to drewienko pęknie. Natomiast faktycznie czuć, że to jest prawdziwy bambus, tak? To nie jest plastikowa podróba. To jest kawałek drewna, wycięty tak, żeby pasował. Tu jest jakiś mankament, bo może to nie jest mankament, to jest po prostu w ten sposób klejone na tych rogach, na tych zagięciach. Jest wygięte na jakiejś maszynie i zaklejone. No dobrze, spróbujmy, czy to da się łatwo teraz tutaj założyć. Pasuje, pasuje. To jest ta strona, która ma więcej przycisków. Skoczyło ładnie. Natomiast powiem szczerze, że mam wątpliwości, czy to jest jakaś ochrona dla tego telefonu. Jedynie chyba przed porysowaniem tych aluminiowych plecków w kieszeni. W ogóle ta obudowa sprawia bardzo liche wrażenie. Ja nie jestem pewien, czy opłaca się za 120 zł kupować taki gadżet. No chyba że ktoś chce sobie spersonalizować wygląd, być nieszablonowym w pewnym sensie, to jak najbardziej. Spróbujmy włączyć. Ok, telefon przyjemnie zawibrował. Logo OnePlus i ładowanie Androida. Pytanie o PIN i telefon włączony. Język polski. Metoda wprowadzania. Ja wybiorę chyba standardową klawiaturę Google. Połączenie z siecią Wi-Fi. Ja sobie tutaj teraz wprowadzę hasło. Dodam, że na telefonie się bardzo przyjemnie pisze. Sieć Wi-Fi złapana. Czy chcesz skopiować konfigurację? Nie chcę. Zaloguj się na swoje konto Google. Telefon ładnie sczytał z SMS-a od razu hasło jednorazowe. Akceptuję warunki i telefon sprawdza dane. Twórz kopię danych, zezwól na korzystanie, dokładność lokalizacji i tak dalej. Zgadzam się. Inny adres e-mail nie teraz. Przywróć aplikację i dane z jednego z tych urządzeń. W sumie to niech przywróci. Czy przywrócić wszystkie aplikacje? To już sobie przeglądnę, czy do końca chcę wszystkie aplikacje.
Czy chcesz ustawić odcisk palca? Tak. Odblokuj odciskiem palca. Dotknij czytnika linii papilarnych, aby odblokować telefon. Mniej bezpieczny niż kod PIN. Ok. Dodatkowa metoda. Rozumiem, że jakby mi palca ucięło. Dobra, niech będzie kod PIN. Wymagaj kodu. Podaj kod. Dobra. Jak mają pokazywać się powiadomienia? Ukryj poufne informacje. Dalej. Czytnik jest na przycisku Home. Przyłóż palec i podnieś. Dobrze. I tak kilka razy, jak wszędzie. Pokręć palcem. Dodaj kolejny. Dalej. Pomożemy Ci spersonalizować Twoje doświadczenie korzystania z OnePlus. Czy chcesz używać do nawigacji przycisków programowych zamiast sprzętowych? Nie, sprzętowe nie zajmują miejsca na ekranie. Gesty. Stuknij dwukrotnie. Uruchom kamerę, włącz, wyłącz latarkę. Sterowanie muzyką. Zobaczmy, jak to się sprawdza. Konfiguracja zakończona. Urządzenie jest skonfigurowane i gotowe. Witamy. No i pięknie. Telefon skonfigurowany, działa. Shelf. OK. Zmień rozmiar tablic. Naciśnij, przytrzymaj dłużej, aż pojawi się kropka zmiany wielkości. Przeciągaj kropkę, aby zmienić rozmiar. Czyli przytrzymuję, puszczam. I co? I nic. A muszę do góry. A ta kropka? To muszę dłużej poczekać? Nie. Nie wiem, jak się tego używa. Sprawdzę później. W każdym razie telefon jest skonfigurowany i gotowy do użycia. Rozpocznij. Coś się tutaj dziwnego dzieje, jak się tylko dotknie tego przycisku. Aha! Bo to nie jest przycisk. To się po prostu lekko dotyka i to już jest home. Tak samo jak te dwa przyciski. Natomiast to, że on jest wpuszczony tak w środek, w tą obudowę, to jednak by sugerowało, że to można wcisnąć. A to jest po prostu panel dotykowy, tak samo jak te dwa boczne przyciski. Będę się musiał chyba do tego chwilę przyzwyczaić. W każdym razie dziękuję za dzisiaj. Polecam Wam ten telefon. Jest naprawdę bardzo miło wykonany za tą cenę. Nie znajdziecie nic lepszego. Pozdrawiam i do zobaczenia. Do usłyszenia. Mogę Wam też pokazać ten telefon z bliska. Ogólnie kąty są super. Telefon ładnie się prezentuje. Wyświetlacz. Ja bym nie narzekał. Słyszałem niektóre opinie, że nie jest to najlepszy wyświetlacz, ale dla mnie robi on swoją robotę.